Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kochani widzowie, dziś zapraszamy do wysłuchania orędzia Jezusa Chrystusa, przekazanego do mistyczki Anny, na czasy ostateczne. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania całości przekazu. Apokalipsa jest początkiem czasów obecnych, tym, co już nadeszło, nadchodzi, i tym, co przyjdzie. Wypełnić się musi wszystko, co jest zapisane w Apokalipsie. Ci, którzy nie wierzą w Boga, będą siwieć ze strachu, doświadczając swojej małości, bezsilności i nicości wobec ogromu mocy zła. Ci, którzy wierzą w Boga, ocalą swoje życie i wejdą do domu Ojca według zamysłu Wszechmogącego. Nie zajmuj się czytaniem przepowiedni, które napawają lękiem. Nie wszystkie są prawdziwe i nie wszystkie pochodzą od Ducha Świętego. Niech Twój czas wypełni się zgłębianiem Słowa Bożego. Prowadzę Cię drogą do świętości, a przez Ciebie wszystkich, którzy pragną zostać świętymi. Po to napisałaś, aby inni skorzystali ze wskazówek na trudne czasy, którymi jest dwudziesty pierwszy wiek. Wszyscy, którzy pójdą tą drogą, opartą na Ewangelii, dojdą do domu Ojca. Ziemski byt, jak i wy sami, przeminiecie. Ci, którzy nie znają Boga, a pragną poznania, niech się modlą, niech nikt z was nie czyni bliźniemu krzywdy, a osiągniecie zbawienie. A to ono zbawienie jest celem waszego bytu ziemskiego. Dlatego niedobrze jest zagłębiać się w kataklizmy dla zaspokojenia zwykłej, ludzkiej ciekawości, a raczej trzeba pochylić się nad stanem własnej duchowości. Anno, niech cały Twój dzień będzie wypełniony, przeplatany modlitwą. W ten sposób jeszcze bardziej przylgniesz do serca mego, a wtedy ani lęk, ani strach nie będzie dominował nad tobą. Ojciec kocha wszystkie swoje dzieci i pragnie wszystkie przytulić, dlatego tak bardzo ważnym jest wasze nawracanie się, ale nie ze strachu, a z miłości do Ojca i z mocnej wiary, że tylko On wszystko może. Modlitwa da wam moc przetrwania i umocni do walki ze złem, które to zapanowało w całym świecie. Pokora oznacza to, że wszystko, co czynicie, co myślicie, jest zawsze w odniesieniu do mojej nauki, Ewangelii. Pycha czyni wszystko w odniesieniu do siebie, aby samej błyszczeć i aby jej było wygodnie, aby przede wszystkim to ona była zauważona. A przy tym przedstawia to w takiej formie, żeby drugi uwierzył w jej szlachetność i jej dobre uczynki.
Pycha lubi, aby ją zauważono i doceniono. Pokora odwrotnie, zawsze ma na uwadze dobro drugiego, a o sobie nie pamięta. Dotyczy to każdego stanu rodzaju ludzkiego. Pamiętajcie, że tym, którym więcej dano, a mimo to nie słuchają, będzie ciężko i długo wypłacać się sprawiedliwości Bożej, według prawa boskiego. Bądź pewna, dziecko, że słowa raz danego nie cofam. Trwaj cały czas na modlitwie. Przypominam Ci o poście milczenia, panuj nad każdym słowem, które w porywie uniesienia mogłoby wyjść z ust Twoich, jako że mowy hardej nie znoszę. Bądź pokorna we wszystkim, co czynisz, niech pokora zagości na stałe w Twoim sercu, a będziesz mi miła. Pamiętaj, Anno, że pokornych wywyższam. Królestwo Księcia Ciemności nie będzie trwać wiecznie, jako że wieczność należy do Ojca mego. Królowanie mocy ciemności zbliża się do końca. Wkrótce nastanie era pokoju i miłości, o której wspominałem. Jednak aby dojść do tego czasu, dzieci moje będą musiały przejść oczyszczenie. Teraz jest czas przygotowania się, czas pracy nad sobą, podjęcia walki ze złymi nawykami, które pielęgnujecie w sobie. Teraz, dzieci, musicie ćwiczyć się i zaprawiać w dobrym. Ci, co źle czynili, powinni przez pokutę i przemianę swojego życia zacząć czynić dobro, wynagradzać Bogu i ludziom, czynić też dobrze sobie samemu w trosce o zbawienie swojej duszy. Czas zacząć myśleć o życiu wiecznym, niekończącym się, czas rozpocząć walkę o duszę. Ci, co byli z dala ode mnie, czas, by powrócili. Ci, co zajmowali się rzeczami niepotrzebnymi, czas, by zaczęli troszczyć się o dobro wspólne. Ci, co kradli, czas, by zaczęli zwracać. Ci, co karmili bliskich cierpieniem, czas, by zaczęli dawać radość. Ogólnie, w prostych słowach, ci, co przekreślili poszczególne przykazania dekalogu, czas, by zaczęli żyć słowem Boga, naprawiając krzywdy, jakie wyrządzili ludziom. Tak będzie wyglądała zbiorowa pokuta narodów całej ziemi, oczyszczenie. Każdy z tej wielkiej łaski może skorzystać. Ci, którzy odrzucą prawdę Boga, pójdą na wieczne potępienie. Świat biegnie ku zagładzie w tak szalonym tempie, że nikt z was zatrzymać się już nie może, poza nielicznymi całkowicie oddanymi Ojcu.
Coraz więcej jest tych, którzy odwrócili się od Ojca, a zwrócili się ku bożkom śmierci. Świat odrzuca światłość, a wybiera ciemność. Potrzeba Ojcu memu całopalnych ofiar, które by były zasłoną między obliczem Boga, a ciemnościami tego świata. Im bardziej ludzkość będzie lekceważyć Boga, tym większa będzie potrzeba składania ofiar. Mówiłem Ci już o tym w poprzednich orędziach. Mówię o tym przede wszystkim w Biblii. Ale ilu z was przeczytało moje słowa, a ilu ich posłuchało? Potrzeba dusz wynagradzających, ukrytych przed światem, spalających się jako świece na ołtarzach świata, aby uśmierzyć gniew Boży. Powiadam wam, że godzina na opamiętanie ludzkości już wybiła. Bardzo wielu nie przyjmuje znaków czasu, w których Bóg przemawia do ludzkości. Minuty waszego ziemskiego życia mijają w szybkim tempie. W niespodziewanym dla człowieka czasie, sąd Boży nad światem przychodzi. Moja córko, nie planuj swojej przyszłości. Całkowicie zdaj się na mnie, by moja wola wypełniła się, a nie twoja, by moja wola zawsze była twoją. Trwaj we mnie w myślach i czynach. Ja będę cię prowadził, jeśli każdy następny dzień oddasz mi dla przeprowadzenia mojej woli. Ty poddaj się działaniu łaski. Nagrodą będzie ci sam Bóg Ojciec w niebie, który już nie zakryje swego oblicza przed tobą. Amen.